Serwus, z tej strony Alicja i oglądacie kanał Wystawa Pająków. Trochę jestem już zmęczona opowiadaniem wiecznie o pająkach, dlatego dzisiaj zrobimy sobie przerwę i opowiem o innych pajęczakach, czyli skorpionach. Lecimy! A, i radziłabym oglądać uważnie, ponieważ w zeszłym tygodniu obiecałam Wam niespodziankę i na pewno w tym odcinku gdzieś się pojawi. Zacznijmy od tego, że skorpion to stan umysłu. Bojowo nastawione szczypią lub kują z obu stron i pojawiły się na Ziemi już czterysta pięćdziesiąt milionów lat temu. Oznacza to, że są starsze niż drzewa, które pojawiły się trzysta siedemdziesiąt milionów lat temu. Choć skorpiony, które znamy dzisiaj, można datować na mniej więcej czterysta trzydzieści do czterystu dwudziestu milionów lat temu. Eurypteridae osiągały nawet pięć metrów długości ciała, ponieważ tak sobie wymyśliły. Uznawane są za bezpośrednich przodków współczesnych skorpionów. W pewnym momencie ewolucji zostały amfibianami, polując na ryby, które wyskakiwały z wody. Wyobraźcie sobie więc skorpiona wielkości samochodu łapiącego ryby jak grizzly albo jakiś inny misiek. Niewiele się w sumie zmieniły od tamtej pory, no pomijając rozmiary. Rakopodobne cosie, które nawet oddychają tak samo jak kiedyś, przez płuca książkowe, które w sumie trochę są jak skrzela, ale że lubią być mokre, to wessały się do środka. Okazuje się to całkiem dobrym pomysłem, bo hej, lepszy wrogiem dobrego i jak czterysta dwadzieścia trzy miliony lat temu masowe wymieranie zmiotło z planszy osiemdziesiąt pięć procent gatunków, które istniały wtedy, tak skorpiony w sumie nic sobie z tego nie zrobiły. Skorpiony potrafią przeżyć w praktycznie każdych warunkach, nawet tych skrajnie suchych. Mają niesamowicie wolny metabolizm oraz potrzebują zaledwie jednej dziesiątej tlenu, której potrzebowałoby większość stawonogów ich rozmiarów. Potrafią dzięki temu przeżyć pod wodą kilka godzin. Skorpiony wykazują wysoką odporność również na działanie emisji radioaktywnych. Dzięki temu ich szanse na przetrwanie ataku nuklearnego są znacznie większe niż u większości innych gatunków zwierząt. No może tylko poza karaluchami, tylko magiczny spray na robale potrafi zabić karalucha, co tylko nasuwa mi pytanie, co jest w tym sprayu? Współcześnie nam żyjących gatunków jest około dwa tysiące pięćset, przy czym gatunkami niebezpiecznymi dla człowieka określa się jakieś dwadzieścia pięć. Dobra, teraz taki mały przerywnik, ponieważ nagrywając ten film właśnie sobie uświadomiłam, że nie sprawdziłam jednej bardzo ważnej rzeczy, a mianowicie ile osób rocznie umiera ukąszonych przez skorpiona. Nie mogę znaleźć takich statystyk. Naprawdę, ja próbuję, ja wszędzie szukam i nie mogę teraz znaleźć tych statystyk. Jedyną statystyką, gdzie były wspomniane ukąszenia skorpiona, jakie znalazłam, to było najczęstsze przyczyny zachorowań w Meksyku w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. I oczywiście na miejscu pierwszym są wszelkiego rodzaju infekcje dróg oddechowych, pla, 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 pla. I bardzo, bardzo, bardzo nisko, na samym praktycznie dole są ukąszenia skorpiona i jest ich dwieście siedemdziesiąt cztery.
Okazuje się, że nawet w Meksyku skorpiony niespecjalnie często gryzą, ale no, to to są jedyne statystyki odnośnie przypadków, gdzie skorpion ukłuł człowieka i on się przez to pochorował. Ale dalej nigdzie nie ma, ile osób umiera od ukąszenia skorpiona, także sorry, próbowałam. Nawet jeżeli ich ukłucie w większości wypadków można porównać do zwykłego dźgnięcia się igłą, tak ich jad zawiera peptyny, które mają właściwości neurotoksyczne. Oznacza to, że nasz mózg zaczyna panikować i ból odczuwalny w rzeczywistości jest o wiele większy niż ten, który powinniśmy odczuwać przy tego typu urazach. Jad skorpiona jest wspaniałą nazwą na drinka, który mógłby nas sponiewierać, tym bardziej, że w zależności od gatunku mówimy tutaj o koktajlu około dwustu pięćdziesięciu różnych substancji, które pojedynczo też mogłyby zadziałać na nas jak jad. Część tych substancji wyewoluowała specjalnie do obrony na przykład przed ssakami, stąd takie, a nie inne efekty u nas. Oczywiście mają też substancje przeznaczone stricte do paraliżowania swoich ofiar. Jakby nie patrzeć, od tego jest im jad głównie potrzebny. Plus część tego jadu rozpoczyna również trawienie zewnątrzustrojowe. Dodatkowo skorpiony ćwiartują swoją ofiarę specjalnie ukształtowanymi chelicerami. Dzięki tym dwóm procesom skorpiony są w stanie przerobić swoje pożywienie na papkę, którą następnie zasysają. Smak. A jak już jesteśmy przy jadzie skorpiona, no to skoro potrafi on zhakować nasz układ nerwowy i aktywować ścieżki bólu, to może uda nam się odwrócić proces i je dezaktywować. W końcu jednemu ssakowi już się to udało. Onychomys torridus, czyli południowa mysz polna, to mięsożerny, wyjątkowo agresywny gryzoń. Już od dnia narodzin uczy się, jak upolować większą od siebie ofiarę. Nawet myszki urodzone w niewoli uczą się tego błyskawicznie i dobrze, bo ich ulubionym przysmakiem są skorpiony. Nie byle jakie skorpiony, a te z rodzaju Hadrurus. Dosłownie te małe myszki polują na skorpiony, które są w stanie powalić człowieka i robią to, olewając jego ukłucia. Normalnie jad tych skorpionów aktywuje w błonie komórkowej białko N A F jeden siedem, czego sygnałem będzie piekący ból. U myszy tej natomiast występuje mutacja białka N A F jeden osiem, która blokuje podróż sygnału bólowego i jego dotarcie do mózgu. U ludzi mutacja białka N A F jeden siedem powoduje erytromelalgię, czyli bolesny rumień kończyn. Choroba ta charakteryzuje się napadowym zaczerwienieniem i ociepleniem kończyn, głównie palców, oraz silnym, piekącym bólem. Naukowcy zamierzają sprawdzić, jak zmutowane białko N A F jeden osiem blokuje sygnały bólowe. Mogłoby się to przyczynić do opracowania skutecznych środków przeciwbólowych, które nie będą na bazie opioidów. W tym odcinku największym psychopatą jest chyba właśnie ta mysz, bo jakby nie patrzeć, poluje na skorpiony, które są w stanie powalić większe od niej zwierzęta, na ptaszniki, które są od niej większe, na inne zwierzęta, które mogą być od niej większe, mniejsze, a w ogóle to zabija mnóstwo swoich pobratymców tylko dlatego, że chce zasiedzić ich norki. W ogóle to jeszcze wyje do księżyca jak jakiś wilk. Ugh.
Jak już jesteśmy przy jadzie i medycynie, to jad Deathstalker, czyli jednego z najniebezpieczniejszych skorpionów na świecie, zawiera chlorotoksynę. Co w tym takiego niezwykłego? Substancja ta ma niesamowitą zdolność do łączenia się z komórkami nowotworowymi, podczas gdy zwykłe zostawia w spokoju. Naukowcy uznali, że świetnym pomysłem byłoby użycie chlorotoksyny jako mikrofarby do oznaczenia komórek rakowych w mózgu, co ułatwiłoby operację wycięcia różnego rodzaju guzów. Dla urozmaicenia farba stworzona z jadu jednego z najniebezpieczniejszych skorpionów na świecie świeci w ultrafiolecie. Nie, że sam w sobie jad świeci w ultrafiolecie, po prostu oni to tak skonstruowali. Co innego skorpiony. Skorpiony jak najbardziej świecą. W świetle ultrafioletowym skorpiony świecą podobnie jak zabawki, które znamy z dzieciństwa. Nikt nie wie dlaczego. Niektórzy sugerują, że to przypadek i po prostu efekt uboczny reakcji chemicznej dwóch substancji, które mogą naturalnie występować w ich egzoszkielecie. Inni sugerują, że skorpiony mogą świecić, aby zwabić swoją ofiarę, chociaż wydaje się to mało rzeczywiste, ponieważ owady unikają świecących skorpionów. Blask może też ostrzegać drapieżniki lub pomagać skorpionom w rozpoznawaniu się, chociaż żadna z możliwości nie została jeszcze udowodniona. Do całkiem niedawna zidentyfikowano dwa związki, beta-karbolinę i siedem hydroksy cztery metylokumarynę jako składniki fluorescencyjne w kutikuli skorpiona. Odkryto jednak dodatkowy składnik świecący. Związek ten wykazuje działania przeciwustrojowe i przeciwgrzybicze, więc skorpiony mogą go wykorzystywać w celu zwalczania infekcji. Korzyści estetyczne mogą być tylko dodatkiem, ale bez kitu to jest oficjalny zapis graficzny tej substancji i szczerze, przecież to wygląda jak mordka skorpiona. Chyba mam pomysł na nowy tatuaż. Takie świecenie pomaga znaleźć skorpiony w dziczy. Naukowcy podczas poszukiwań wychodzą w bezksiężycową noc uzbrojeni w latarki U V. Dzięki temu już z daleka można zlokalizować skorpiona bez względu na jego rozmiary. Najmniejsze nam współcześnie żyjące skorpiony osiągają szalone osiem przecinek czterdzieści dziewięć milimetrów u dorosłych samców Typhlochactas mitchelli do ponad dwustu milimetrów u skorpiona cesarskiego Pandinus imperator. W Księdze Rekordów Guinnessa jako największego współczesnego skorpiona odnotowano Heterometrus swammerdami o długości około dwudziestu trzech centymetrów. Masa współczesnych gatunków dochodzi do nawet pięćdziesięciu gramów u ciężarnych samic skorpiona cesarskiego, a dla porównania pięćdziesiąt gramów to na przykład jedno kurze jajko. Sama budowa jest oczywiście standardowa, na tyle na ile może być u tych cudacznych stworzeń. Posiadają one dwie główne części ciała, prosomę i opistosomę. Prosoma składa się z pięciu zrośniętych segmentów i sześciu par kończyn, chelicerów, nogogłaszczek przekształconych w szczypce oraz czterech par odnóży krocznych. Na prosomie znajdziemy także oczy skorpiona, jedną parę oczu środkowych i dwie do pięciu par oczu bocznych. Nie spodziewajcie się jednak, że skorpion Was rozpozna, ponieważ ilość niekoniecznie przekłada się na jakość. Zdarza się jednak, że nierzadko skorpiony z jednej strony mają o jedno oko więcej niż z drugiej. Są one niesamowicie wyczulone na zmiany światła, zwłaszcza jeżeli chodzi o natężenie światła ultrafioletowego. Opistosoma skorpiona składa się z dwóch części: szerszej mesosomy złożonej z siedmiu segmentów oraz długiej i wąskiej metasomy złożonej z pięciu segmentów. Wiecie, gdzie jeszcze można znaleźć liczbę siedem? W liczbie subskrybentów tego kanału, ponieważ właśnie przekroczyliśmy siedem tysięcy subskrypcji, za co bardzo Wam dziękuję.
W związku z tym, tak jak obiecałam, ogłaszam konkurs. I nie jest to byle jaki konkurs, ponieważ każdy z Was może wziąć w nim udział. Jest niesamowicie prosty i składa się z trzech bardzo krótkich etapów. Etap pierwszy wielu z Was ma już za sobą, a jest nim subskrypcja kanału oraz włączenie notyfikacji, tak żeby nie ominąć następnego odcinka, w którym ogłoszę wyniki konkursu. Etapem drugim jest obserwacja nas na naszych pozostałych social mediach: Instagramie, TikToku oraz Facebooku. No i etap trzeci, który będzie najtrudniejszy, ale przez to najciekawszy. W komentarzach pod tym filmem wpisujcie pomysły na filmy, które mogą zrealizować na tym kanale. Tematyka musi być około terrarystyczna, ale nie ma jakichś większych ograniczeń, ponieważ może to być coś zabawnego, coś bardzo poważnego, trudnego, łatwego, w sumie od Was to zależy. Pamiętajcie tylko, że to jest family friendly content, więc bez głupich pomysłów. Oprócz tego hulaj dusza piekła nie ma. Spośród komentarzy, które zdobędą najwięcej lajków i te, które najbardziej spodobają się ekipie Wystawy Pająków, zrealizujemy trzy filmy właśnie w tej tematyce, którą wybierzecie. Oprócz tego do zwycięzców pójdą podwójne wejściówki na dowolną wystawę oraz zestaw gadżetów pajęczarskich dokładnie z tym obrazem Damy z pająkiem. Także jest o co walczyć, do dzieła. Wracając jednak do skorpionów, metasoma zakończona jest telsonem i akuleusem, czyli gruczołem jadowym oraz żądłem, które wzmocnione jest cynkiem oraz żelazem. Od strony brzusznej u skorpionów występują tak zwane grzebienie lub pekteny, które pełnią funkcje sensoryczne. Za pomocą ponad stu tysięcy zakończeń nerwowych zbierają one zapachy z otoczenia, w tym feromony. Mogą ich też używać jako organy czuciowe i badać nimi zmiany podłoża lub jego wibracje, zbierając w ten sposób informacje o otoczeniu. Hodowcy wykorzystują budowę grzebieni do określenia płci. Samce mają o wiele większe i bardziej rozbudowane grzebienie, co ułatwia im znalezienie samicy. A jak już ją znajdą, to tańczą. Ten moment romansu kończy się oczywiście ciążą, a same narodziny skorpiona są czymś niesamowicie ciekawym. W przeciwieństwie do na przykład pająków, skorpiony są żyworodne. Ich jaja są ubogie w żółtko, więc młode odżywiają się przez coś w rodzaju łożyska w uchyłkach macicy. Kiedy nadchodzi czas porodu, samica unosi swoje ciało i pod wieczkiem płciowym tworzy coś na kształt koszyczka ze swoich nogogłaszczek oraz przednich odnóży. Młode wychodzą przez otwór pojedynczo, a następnie wspinają się na plecy matki i pozostają tam do czasu pierwszej wylinki. I to właśnie można nazwać statkiem matką, kiedy samica na swoich plecach nosi nawet do stu maluchów przez około miesiąc. Interesujący jest fakt, że do czasu pierwszej wylinki młode skorpiony nie świecą w świetle ultrafioletowym, przez co wyglądają trochę jak ten makaron konjac, ten wiecie, w kłębkach. Maluchy rosną liniejąc i po dziewięciu wylinkach osiągają dojrzałość płciową. Mogą wtedy przekazywać miliony lat ewolucji dalej, a mają na to nawet nierzadko dwadzieścia pięć długich lat życia. A żyją praktycznie wszędzie, no może poza Antarktydą. Zamieszkują głównie tropiki, subtropiki i część cieplejszej strefy umiarkowanej, no i oczywiście znaleźć je można w Hanowerze. Czy skorpiony występują w Polsce? Pomijając Pawła Mąciwodę, który urodzi się w Wieliczce i aktualnie gra ze skorpionsami? Nie, nie zdarzyło się.
Nawet jeśli europejskie gatunki nie stanowią dla nas większego zagrożenia. Jak to sprawdzić? Zgodnie z poradą samego Indiana Jonesa, pamiętajcie, im większy skorpion ma szczypce, tym słabszy ma jad. Polegają one na swojej sile fizycznej i nie marnują niepotrzebnie energii na produkcję jadu. Te o nieco wątlejszej budowie? No cóż, nie radziłabym sprawdzać. Radziłabym za to sprawdzić wystawę pająków w waszej okolicy, ponieważ na nich możecie też zobaczyć prawdziwe skorpiony. Przekonacie się sami, czy naprawdę świecą w ultrafiolecie, tak jak to było pokazane na filmie, no i dowiecie się o nich więcej. Żeby zobaczyć, gdzie jesteśmy w waszej okolicy, sprawdźcie opis filmu, ponieważ tam znajdziecie nasze aktualne lokalizacje, tak samo na naszej stronie internetowej. Ze mną widzicie się w przyszłym tygodniu, gdzie opowiem wam, kto wygrał konkurs, no i opowiem, zresztą sami zobaczymy, o czym opowiem. Także do zobaczenia, serwus! To było bardzo chaotyczne zakończenie, ale jestem już zmęczona, chcę iść do domu, także to jest jedyne, jakie dostaniecie. Moje hamory robi się na drzewno, co jest?